Witam w kolejnym odcinku z Fine Ski Jumping na tym kanale. W tym odcinku, jak sama nazwa wskazuje, pokażę wam, jak zrobić bagna. <laughs> Bagna. Yy, chodzi mi o tutaj bug związany z belkami. Pokażę wam to na skoczni w Szczyrku. To, ten bug działa na każdej skoczni, póki co jeszcze tego chyba nie naprawili. Znaczy, jak ten odcinek się pojawi, to znaczy, że go nie naprawili. Bo w przeciwnym razie go po prostu nie wrzucę, nieważne. No i za chwilę wam wyjaśnię, o co w tym bugu chodzi. A więc jak go wykonać oczywiście. Ten, ten bug wykonuję w taki sposób, że w pierwszym skoku obniżamy belkę do minimalnej. Nieważne w sumie z której kamery, ja wolę na Szczyrku skakać z tej. Yy, no i po prostu się wybijamy. Tam nieważne, czy dobrze, czy źle, ten skok naprawdę nie ma znaczenia. Ponieważ w kolejnym skoku, znaczy to kolejny skok ma znaczenie, ponieważ teraz w tym momencie ta belka z minus szóstej przeskakuje tak jakby na zerową, można to powiedzieć. I w tym momencie, zobaczcie, jesteśmy wyżej, mamy minus szóstą belkę dalej i w tym momencie możemy to podwyższyć na plus dwie belki. I w tym momencie teoretycznie powinniśmy skakać o wiele dalej, ponieważ mamy strasznie duży rozbieg. Tylko najpierw trzeba trafić na progu, ale nawet bez dobrego trafienia na progu, z tego co widzicie, no skoczyłem z osiemdziesiąt pięć i pół metrów, więc no bug dalej działa, można go stosować. Czyli jeszcze raz Wam to pokażę, jak to mniej więcej robimy. Na samym początku zjeżdżamy belką na sam dół. Widzicie, jestem już praktycznie na samym dole. Jestem na tej najniższej belce. Niżej już nic nie ma. Skaczemy z tej belki. O, teraz dobre wybicie wyszło, ale no na z tej belki no, ciężko jest daleko skoczyć. Skaczę sześćdziesiąt dwa i pół metra. Ale w tym momencie ta belka przesuwa się. Zapamiętajcie to, byliśmy wcześniej na najniższym poziomie, w tym momencie jesteśmy na poziomie, no jak już widzicie, na, nie najniższym. Przesuwamy na najwyższą belkę. No i w tym momencie bug powinien zadziałać. Oczywiście przy dobrym wybiciu, przy dobrym wybiciu. Chwileczkę. Dobrze, pierwszy skok już oddałem, sześćdziesiąt cztery i pół metra, nawet dalej niż wcześniej. <clears throat> No i w tym momencie możemy to w sumie nawet obliczyć, że skoro zeszliśmy o sześć belek w dół i po restarcie jesteśmy dalej na belce zerowej, to, ob-, to podwyższając belkę o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jesteśmy tak naprawdę nie na belce plus drugiej, ale plus ósmej. No i w tym momencie możemy, korzystając z buga, osiągać bardzo dalekie odległości, co w tym momencie się uda skoczyć mi dziewięćdziesiąt jeden i pół metrów na Szczyrku H S siedemdziesiąt siedem. Więc tak działa ten bug, on działa na każdej skoczni. Chyb-, tylko nie na Sopocie, bo tam nie ma belek. No i na Księżycu, nie wiem, czy na Księżycu działa, czy nie. W sumie nie wiem, czy tam są belki. Jeżeli są, to znaczy, że działa. I tylko tyle wam chciałem pokazać, przekazać w tym odcinku. W li-, w opisie macie link do Discorda. To by było na tyle. Cze-, dziękuję za uwagę, cześć.